Jeden odcinek, wagon pocztowy.
Tak.
Co tam się nie zgadza?
Jak powstał scenariusz na podstawie opowiadania, to jeździły w Polsce wagony pocztowe starego typu, takie z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. I one były tak zbudowane, że miały tak zwane, to się fachowo nazywa przejście międzywagonowe. Tak jak w każdym wagonie można było przez taki pomost, przez taki albo taką harmonię, albo przez gumowe wałki przejść z wagonu do wagonu.
Mhm.
Ale na początku lat siedemdziesiątych za Gierka skonstruowano nowoczesny wagon pocztowy nowej generacji, który miał ściany ślepe na końcu.
No, elektryczny, no.
Można było wsiąść tylko z peronu do tego wagonu. Nie było przejścia. I taki wagon zagrał w filmie. Widać go, jak stoi na peronie i tak dalej. Ale równocześnie z fabuły wynika, że tam jeden jakiś mechanik, elektryk przechodzili z wagonu do wagonu. No tylko jak, jak jest metalowa ściana, nie ma przejścia.
No.
I takich rzeczy jest kilka, ponieważ tamten wagon był inaczej skonstruowany niż wewnątrz, również inna zabudowa niż, niż ten wagon.
No tak, się kombinowało, no.
Ale to powiedzmy kwestia, nie wiem, czy można mówić o wagonie rekwizyt, ale to już jest kwestia rekwizytu.
No wiesz, no pewno kierownik produkcji, właśnie może Danusia Moczydłowska, zadzwoniła do jakiegoś kolejarza, naczelnika jakiegoś, powiedziała, że chcą do filmu na tydzień wagon.
Wagon.
No to im dali najładniejszy, no bo chcieli się wykazać, nie najnowocześniejszy. A żeby było śmiesznie, jak już jest scena kręcona na samym końcu tego odcinka, gdzie Sławek się tam z milicjantami czai na tego złodzieja wstrętnego. To jest kręcone w hali warsztatowej, gdzie stoją odstawione wagony pocztowe. No to akurat to nie musieli wypożyczać, tylko weszli do hali, co tam stało. I tam stały te starsze z przejściami.
Tak.
Akurat. Ale tam, wiecie, tam są takie drobiazgi. No.